Witajcie, znajdujemy się przed Ursynowskim Centrum Kultury Alternatywy. Dziś pierwszy dzień pracy nowego dyrektora. Sprawdźmy, jak mu idzie. Chodźcie. Znajdujemy się w sali teatralno-widowiskowej Ursynowskiego Centrum Kultury Alternatywy. Mam zaszczyt i ogromną przyjemność przedstawić Państwu nowego dyrektora Ursynowskiego Centrum Kultury Alternatywy, pana Krzysztofa Czubaszka.
Ursynowskie Centrum Kultury Alternatywy to niezwykłe miejsce. Wspaniała sala widowiskowa na ponad trzysta czterdzieści miejsc. To obiekt z wieloma salami wielofunkcyjnymi. To miejsce, które ma ogromny potencjał. Jako mieszkaniec Ursynowa obserwowałem budowę Ursynowskiego Centrum Kultury. Wówczas jeszcze nawet nie myślałem, że zdecyduję się wystartować w konkursie i będę miał tę szansę i tę wspaniałą przygodę życiową pokierować alternatywami. Ursynowskie Centrum Kultury Alternatywy to najnowocześniejsza i największa tego typu placówka w Warszawie. To zobowiązuje do tego, by realizowany tutaj program, oferta kierowana do mieszkańców dzielnicy były na najwyższym poziomie. Ursynów będzie miał wreszcie własną scenę teatralną i to na najwyższym poziomie, z odpowiednim zapleczem umożliwiającym realizację profesjonalnych spektakli. Chciałbym, by na deskach Ursynowskiego Centrum Kultury gościły najlepsze zespoły, nie tylko z Warszawy, ale z kraju, z zagranicy. Będziemy organizować przeglądy filmowe. Chciałbym, by powstał tutaj dyskusyjny klub filmowy umożliwiający spotkania z twórcami filmów, reżyserami, aktorami, by w tym miejscu kultura była nie tylko odtwarzana, ale tworzona, bo to bardzo ważne, by mieszkańcy czuli się współtwórcami twego miejsc-, tego miejsca i dlatego będziemy zapraszać ich do wyrażenia swojej opinii, do konsultacji. Będziemy komunikować się z mieszkańcami, a nie tylko serwować im z góry ustalony, gotowy program.
Mimo że dzisiaj pierwszy dzień, to różne rzeczy do tej pory się w-, tutaj działy. Między innymi zgłaszały się do nas różne agencje artystyczne lub teatry. Notabene dzisiaj wysłałem panu dyrektorowi maila właśnie z bardzo ciekawą propozycją e, musicalu, premierą. Zaczynamy też rozmawiać o inauguracji roku kulturalnego, już mam nadzieję w popandemicznej formule. W ramach współpracy już planujemy imprezę niespodziankę pod koniec czerwca. No ale zobaczymy, jak nam pozwolą na to ograniczenia pandemiczne.
Chciałbym jak najszybciej zaprosić Państwa na dzień otwarty w Ursynowskim Centrum Kultury, pokazać te piękne wnętrza, to miejsce, w którym już niedługo będziemy się wspólnie spotykać, spędzać czas. Mam nadzieję, że nastąpi to możliwie jak najszybciej. Chciałbym, żeby już po wakacjach to miejsce zaczęło żyć i oferować mieszkańcom Ursynowa program kulturalny. Uruchomiliśmy już profil facebookowy naszego Centrum Kultury. Niedługo też przygotujemy stronę internetową. Będziemy w mediach społecznościowych na bieżąco informować Państwa o tym, co robimy, a także zapraszać na pierwsze wydarzenia kulturalne. Zapraszam więc do śledzenia naszych profili i do korzystania z naszej oferty.